Tylko wznowienie z linii bocznej przez Wojciechowskiego za kilka chwil nastąpi. Wojciechowski, Konopacki, strzał i gol! jeden do zera! Kacper Konopacki otwiera wynik spotkania. Świetne uderzenie z lewej nogi. Już na parkiecie z tej nominalnej czwórki i Wojciechowski, Konkol i Douglas pozostali. Chyba że właśnie w takim zestawieniu teraz Tomasz Trznadel widzi swój zespół. Świetnie Wojciechowski do Lisowskiego. Lisowski, Mateusz Lisowski! Bramka! Ale pokazuje, że nie cieszy się z tego gola. Tylko jedno przewinienie po stronie gospodarzy. Lisowski, Mateusz Lisowski! Ale tym razem Szymon Danielewicz. Świetna praca. Nadal przy futsalówce gospodarze szybciej pokrążyła teraz Lisowski i strzał jeszcze ponowny. Adrian Citko pewnie adresatem kolejnego podania będzie Szostak, a jednak Piotr Skiepko, wyżej wyszli teraz zawodnicy gospodarzy i do pustej bramki. A dribbling, ale nieskuteczny. Sebastian Wojciechowski rusza, tylko Citko na bramce i hat-trick, klasyczny hat-trick zalicza Mateusz Lisowski. Czwarta bramka po stronie Leszczynian, a trzecia już na koncie Mateusza Lisowskiego. Łabieniec, Szostak i Citko. Niewiele czasu już do zakończenia połowy. Teraz taka niefortunna interwencja Nela Szariera i sytuacja stała się faktem. Próbują skruszyć jakoś defensywę Leszczynian. Zawodnicy gości i gol! Bramka Sebastian Wojciechowski. Podbiega teraz do swojej żony. Utrudnienie w rozgrywaniu akcji teraz. Teraz fatalny błąd Douglasa, ale czy skończy się fatalnie? Nie skończył się fatalnie, bo Molicki świetnie naprawił błąd teraz. Dobre podanie Douglasa, Douglas do Olszaka i Hubert Olszak! Strzelcem bramki numer sześć. Citko grał na lewej stronie w pierwszej połowie, grał częściej na środku, teraz w dryblingu. Goście strzał, Szostak i zamieszanie pod bramką.
Adrian Citko wysoko zawiesił futsalówkę, próbowali odgrywać. Rusza kontra, Konkol, tylko Szostak, Kacper Konopacki, gol! siedem do dwóch dla zespołu z Leszna. Drugie trafienie Kacpra Konopackiego w tym spotkaniu. Skiepko, dużo miejsca ma teraz Łabieniec, Łabieniec, czy odda strzał Łabieniec i Szostak pakuje bramkę. Trójką wyżej stanęli Słonecznie, ale nieskutecznie to się odbyło. Teraz bardzo dobra akcja. Konkol, Konkol, ale nie zamknął tej akcji. Łabieniec, ale przy futsalówce e, znowu Moks i e, duże zamieszanie. Jeszcze próba zdobycia bramki. Szostak oddaje strzał z główki. Ostatnia syrena i e, siedem do trzech e, zespół G I Malepszy Futsal Leszno zwycięża e, z Moksem Słoneczny Stok Białystok po bramkach.